Cześć, z tej strony Karolina, witam Was w kolejnym reading vlogu, natomiast będzie to taki krótki weekendowy reading vlog. Mam nadzieję, że w ciągu soboty i niedzieli uda mi się zrealizować mój plan czytelniczy. A właśnie, dzisiaj kurier o godzinie 10 w sobotę, w ogóle ja nie wiedziałam, że kurierzy jeżdżą w sobotę, przyjechał do mnie z książkami i były to Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek, 100 historii imigrantek, które zmieniły świat, a także druga część Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek. Pierwszą część czytałam, ona miała taką granatową okładkę, tu Wam wrzucę zdjęcie. I ta książka, ta żółta, czyli 100 historii imigrantek, które zmieniły świat, to jest mój sobotni plan. Natomiast oprócz czytania mam jeszcze dużo innych rzeczy, dlatego że muszę trochę ponadrabiać nagrywanie filmów. Muszę nagrać podsumowanie listopada, a także prezentownik dla Was, inspiracje prezentowe, takie wiecie, last minute. Więc będę czytać, będę nagrywać, będę montować i będę przychodzić do Was z update'ami. Wczoraj porwały nas zakupy w centrum handlowym, dlatego nie poczytałam zbyt dużo. Przeczytałam jakieś 30 stron z Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek, ale to, co niezmiennie mnie zachwyca, co też zachwycało mnie w tej pierwszej jakby oryginalnej części, po prostu pod tytułem Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek, to to, że dzięki temu możemy poznać sylwetki wielu kobiet, które no gdzieś przez historię, chociaż nie wiem, czy mówić tutaj o historii, dlatego że to często są kobiety, które żyją nadal, więc nie wiem, czy Czy przez historię, to jest dobre określenie, ale które zostają często pomijane i wiadomo, że jest taki, nie wiem, top 10 feministek, o których wie większość osób, nie wiem, no na przykład tak jak jest Malala albo postać Rosy Parks, no to są takie osoby, które my gdzieś tam znamy, wiemy, że aktywnie walczyły o prawa, czy to prawa kobiet, czy prawa osób o konkretnym kolorze skóry na przykład. Ale jest masa kobiet, które są po prostu pomijane, a ich wkład w zmienianie rzeczywistości kobiet był ogromny. I cieszę się właśnie, że Opowieści na dobranoc w takiej skondensowanej formie, bo tutaj nie poznamy całych życiorysów, tylko jedna bohaterka to jest jedna kartka plus przepiękna ilustracja. Dzięki temu, dzięki tej kondensacji możemy poznać więcej bohaterek i oczywiście, kiedy jakaś nas szczególnie zainteresuje, to możemy czytać o niej więcej. Plan na dzisiaj, czyli plan na niedzielę jest czytać dalej Opowieści na dobranoc. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że myślę, że to jest coś, co fajnie przede wszystkim podarować komuś na święta, jeśli mamy na przykład jakąś małą kobietkę w rodzinie albo wśród przyjaciół, to to jest idealny prezent. Te książki są teraz, z tego co widziałam, mocno przecenione na różnych księgarniach internetowych, więc warto na to zwrócić uwagę. Ale też to będzie idealne na maraton z literaturą dziecięcą, który zaczyna się 15 grudnia i trwa, z tego co pamiętam teraz, do końca grudnia, do 30 albo do 31 grudnia. Także to będzie naprawdę coś fantastycznego. A teraz idę ogarniać życie i <laughs> będę czytać dalej. Jestem już w połowie tej książki, no tak, mniej więcej, wiadomo, że tam nie liczyłam strony. Podoba mi się bardzo decyzja, żeby używać feminatywów. Zamiast szpieg lub kobiety szpieg jest po prostu szpiegini. I to jest fajne i fajnie, że coraz częściej właśnie wydawcy i osoby pracujące w wydawnictwach decydują się na takie rozwiązania, mimo tego, że często, jeśli pierwszy raz na przykład słyszymy szpiegini, to może być to dla nas dziwne, dlatego że my nie jesteśmy przyzwyczajeni do tych damskich form. Cały świat zawsze kręcił się wokół męskich, ale to dobrze, że coraz częściej to jest przełamywane, jakby bardzo pozytywnie oceniam takie coś i będę miała dla Was dwa egzemplarze na rozdanie. Dwie osoby mogą wybrać właśnie, wygrać, nie wybrać, Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek, 100 historii imigrantek, które zmieniły świat.
Musicie odpowiedzieć na pytanie, oczywiście wszystkie szczegóły rozdania będą w opisie, a pytanie brzmi: jaka kobieta Was inspiruje? To nie musi być postać historyczna, to nie musi być jakaś polityczka, to nie musi być żadna działaczka, to może być ktoś Wam bliski, więc tak, to jest pytanie konkursowe i dwie osoby mogą wygrać. A ja wczoraj jeszcze z mamą wybrałam się do trzech sklepów po różne świąteczne pierdoły i Wam pokażę, i pokażę Wam jeszcze moją pościel z Home and You, bo uważam, że jest przecudowna. Pościel wygląda tak, oczywiście jestem mistrzem ścielenia łóżka. Niestety w komplecie była tylko jedna poszewka na poduszkę i nie było możliwości dokupienia dodatkowej, ale jestem zakochana i widzę, że aparat niestety przekłamuje trochę kolory, bo to jest taka piękna, intensywna, ciemna zieleń. Widzę, że na aparacie to wygląda bardziej jak taka butelkowa zieleń, to jest troszkę inny kolor, ale no jestem zachwycona. W sobotę byłam w TK Maxie i ja generalnie uwielbiam te notesy i kalendarze z TK Maxa. Stwierdziłam, że to będzie mój notes czytelniczy i planowy i booktube'owy na kolejny rok. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. I będąc w właśnie, kurczę, nie pamiętam, to było chyba w Tedim, kupiłam takie naklejki i taki plik różnych kartek, naklejek i wyklejanek. Zaraz Wam pokażę, jak to wykorzystałam w tym notesie.
Tak jak widzicie, przyszły do mnie moje nowe okulary z Avocado Glasses. To są te, które mają... <laughs> Ja zawsze zapominam, jak to się nazywa, antyrefleks. Czyli to są takie okulary, w których dobrze jest pracować przed komputerem, bo te oczy się mniej męczą po prostu. I ta powłoka niweluje to światło. Skończyłam czytać Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek i powiem Wam, że to jest taka książka, generalnie to seria. Przeczytałam już drugą, chyba z trzech, jeśli mnie pamięć nie myli, właśnie tych zbiorów opowiadań na dobranoc. To jest seria, która jest ogromną inspiracją dla mnie, nawet mimo tego, że jestem starsza niż ta wpisana w tą książkę grupa wiekowa, no bo to jest jednak książka dla dzieci, ale ona mi daje tyle inspiracji i tyle takiej siły, bo czytamy tu o historiach kobiet, które po prostu podążając za swoimi marzeniami osiągały sukcesy. To nie musiały być sukcesy, które kończyły się 6 zerami na koncie, ale takie sukcesy osobiste, że te kobiety po prostu były spełnione i były szczęśliwe, mimo tego, że ta droga, którą musiały przejść, często była niełatwa. Tutaj mamy szczególną sytuację, bo mamy 100 historii imigrantek, które ten świat zmieniły i myślę, że przed nimi stanęło szczególne wyzwanie, dlatego że musiały budować swoje życie na nowo w innym państwie. Teraz to słowo imigrant kojarzy się tak bardzo politycznie, to są imigranci, uchodźcy, ale tutaj mamy też imigrantki, które na przykład przeprowadziły się z Anglii do Stanów Zjednoczonych, tak jak w przypadku, tutaj chciałam znaleźć tą stronę, tak jak w przypadku Anny Wintour, która jest redaktorką naczelną Vogue'a od wielu, wielu lat, ale rzeczywiście oprócz takich sytuacji przeprowadzki na przykład z państwa do państwa, gdzie język ten oficjalny, urzędowy był ten sam, mamy tutaj przypadki skrajnej zmiany tego miejsca zamieszkania, języka, polityki, czy też nawet sytuacji i praw kobiet, które właśnie w tych państwach obowiązywały. Tak jak mówiłam już w którymś z poprzednich klipów, bardzo podoba mi się tutaj zastosowanie feminatywów, bo mamy na przykład mikrobiolożkę, Mamy dyplomatkę, mamy inżynierkę, mamy astrolożkę, czy też redaktorkę gazety, łyżwiarkę figurową, informatyczkę i to w pewien sposób buduje nasz język, tworzy jakieś podstawy dla na przykład małych dziewczynek, żeby wiedziały, że to jest ważne, żeby używać tych żeńskich form i naprawdę bardzo, bardzo to doceniam, że tutaj te feminatywy się pojawiły. Z racji tego, że jest to książka dla dzieci, wiadomo, że tutaj są pewne uproszczenia, na przykład na temat Anny Wintour już wcześniej wspomniane i na temat każdej z naszych bohaterek tutaj mamy jedną stronę, ale to jest świetne, bo można później, jeśli czyjaś postać szczególnie nas zainteresowała, możemy po prostu o niej zacząć czytać, robić jakiś własny research, szukać większej ilości materiałów na ten temat. I dzięki tej skondensowanej formie mamy okazję poznać więcej tych damskich sylwetek. I tak jak już mówiłam, ja w opowieściach na dobranoc jestem po prostu zakochana. Uważam, że to jest świetny prezent nie tylko dla młodych buntowniczek, dla tych starszych również, dlatego pod tym filmem znajdziecie szczegóły rozdania. Ja to Wam bardzo, bardzo polecam i strasznie się cieszę, że po prostu powstają takie książki, które te kobiece postaci jakoś wyróżniają tej społecznej świadomości i też uczą dziewczynki tego, że mogą być każdym, że mogą spełniać swoje marzenia, że tak naprawdę sky is the limit i mogą robić wszystko to, co chcą, mogą być tym, kim chcą i to, że są dziewczynkami, w żaden sposób nie rozstrzyga o tym, że na przykład są gorsze, więc to jest takie mega, mega inspirujące i ja po prostu czuję <laughs> teraz, że mogę zrobić wszystko. Bardzo Wam polecam i mam nadzieję, że ten krótki reading vlog Wam się spodobał. Dajcie znać też w komentarzu, jakie książki stanowiły dla Was taką inspirację, jakie książki sprawiły, że stwierdziłyście, że możecie przenosić góry, albo stwierdziliście, że możecie przenosić góry. Na dole w opisie znajdziecie wszystkie szczegóły związane z rozdaniem, a także link do tej książki, jeśli Was nią zaciekawiłam. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!